Złom dobry, witam się z Wami tymi kroplami, <laughs> które spadają z nieba. dziesiątego stycznia, we wtorek. Pokażę Wam, co znalazłem przy drodze ostatnio. Ja, jadąc, zobaczyłem, co stoi przy drodze. Super muzyka z Kadika. Takiego kotleta. O, takiego kotleta. Ledwo to trzymam. Piękne. Piękne. Mi się trafiło. To wszystko z cosia ostatniego to pójdzie do piwnicy, do beczki, jako złom, który jest przed, po, nie dotyczy wyzwania, tak? Ponieważ mam takie wyzwanie, że zbieram na GoPro i będę odzyskiwał dzisiaj materiał z piwnicy na GoPro, a puszki idą na wagę oczywiście, na wagę, czyli w sensie takim, żeby kupić sobie wagę w styczniu. Będę zbierał cały styczeń puszki do kosza, aby sfinansować sobie zakup wagi, moi drodzy. Także dzisiaj z powodu <clears throat> pogodowych, z powodu tego deszczu schodzę do podziemia. Schodzę do podziemia z powodu złej pogody i tutaj będę kontynuował swoje przygody. Mebli jeszcze nie udało mi się schować do piwnicy, ponieważ tam jest e, jeszcze e, dużo, dużo, dużo skarbów. A tutaj styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci, cel, waga. Dobrze jest sobie zapisać cel, wtedy się w podświadomości utrwala i podświadomość współpracuje. Jakby z osiągnięciem tego celu przykleiłem sobie, żeby pamiętać, na co zbieram alugrosze. Jest ich tyle. A dzisiaj zadanie na dzisiaj depting, depting i tam wydobycie z piwnicy alugroszy i wsypanie ich do kosza. Także przystępuję do pracy, drodzy rodacy.
Trochę się tych puszek nadeptałem dzisiaj. Troszkę przybyło. A to, co w piwnicy znalazłem, to włożyłem do niebieskiej beczki. Prawie pełna beczka. Prawie pełna beczka. Ale dzisiaj dopiero jest dziesiątego stycznia, także do końca miesiąca jeszcze nazbieram. A tutaj mam stalówki. Te stalówki do worka takiego czarnego. Mam nadzieję, że gdzieś mi to skupią, w jakimś skupie. Zapytam się. Będę to woził. Także takie dziś działania w podziemiu. Puszki wydobyte z piwnicy, które były w różnych miejscach, w różnych workach. No i to, co miałem tutaj z brzegu jakby bliżej, a to z dalszej części piwnicy. Nie tylko puszki, było też trochę miedziuszki. To dostałem od kolegi z kanału Dziś Nic, Jutro Wszystko. Pozdrawiam serdecznie. I no tej miedziuszki rzucimy trochę do puszki. I tymi widokami, o, spadło troszkę, tymi widokami żegnam się z wami. Pół dnia minęło i o, tutaj jeszcze mamy. Idę sobie na obiadek, a potem dalsze działania w podziemiach. Dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam serdecznie. O, mam takich puszek jeszcze kilka w domu, także <laughs> coś się zbiera. Pozdrawiam serdecznie, do następnego. Do następnego.